Kuźwa, zimno mi.
No mi też.
Nie, nie, jeszcze nie.
Chyba na moment jeszcze wejdę do środka.
Ja się dotknę, ale...
Dobra, to chodź. Ma też szajk mój?
Nie, spoko.
Na pewno, bo ja ci pożyczyłeś. Nie jestem aż tak zimna. Ja mam taką kamerę, żeby mi przybliżał tak samo. Na razie szejka, tak?
Jezu, ja się nie mogę w dół patrzeć, bo normalnie... Ej, ale tu jest, które mówiłaś piętro?
Wiem, wiem.
Ósme tu było? Które tu było piętro?
A gdzie?
No tutaj coś jesteśmy, które to jest piętro?
A które?
Ósme? Ósme chyba Justyna mówiła, nie?
No to nie wiem, nie patrzyłam, chyba piąte, bo coś chyba.
Bo tu to jeszcze, ale ty sobie wyobraź, jak tu mi się już wydaje wysoko, nie? A nie wiem, czy kojarzysz, jak jest ten Sky Tower we Wrocławiu taki wysoki.
A ty teraz mi nie kurwa mi się wyłączaj!
Ja tam byłam raz na tym najwyższym piętrze i jak patrzyłam w dół, to domki to były takiej wielkości domy zwykłe.
Ja pierdolę.
Takie mikroskopijne, a ja tylko tak popatrzyłam w dół, a sobie się dobra, już w dół nie patrzę.
Oho, się zaczyna. Dobra, obracam się na chwilę, powoli, bo mam kamerę przed sobą. Tak jebło.
Ej, kogoś było słychać, w sensie nie wiem, czy nie dziewczyny słychać.
To dziewczyny! Patrz, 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 patrz!
Jadę za tym.
No do dziewczynki.
Ślepa. Ty ślepa jestem.
<laughs> Kurwa masz, to biegłe.
Gdzie ty widzisz? O. Ja widziałam, nie, ja widziałam, że tam ktoś idzie, ale tam nie widziałam.
Siema kobieta z ciebie. Kup okulary!
Idę do okulisty w lutym. Śmiejesz się, ale naprawdę.
Ale słuchaj, zajebi się.
Ja przyuważyłam, że ja coraz gorzej widzę, jak na przykład jak mam kod kreskowy w sklepie przepisać, nie?
Nie będziemy sami z Beatą.
Bo nieraz jest tak, że ci nie wejdzie z kodu kreskowego i trzeba ręcznie wpisać, no nie?
No. Tak.
To nieraz mam tak, że ja tak patrzę i ja tam nieraz nie widzę, co tam piszę, rozumiesz?
Skąd to znam?
Się zapisałam do okulisty, bo jestem że to jest nienormalne. Już źle jeszcze. Bo ja się zastanawiałam, czy też nie wejść na chwilę, ale...
Dobra, ja też jestem. Oho, ho.
Dobra, na te 2 minuty jeszcze pójdę do niej.
O Jezu, obróć się w moją stronę. Obróć się w moją stronę.
Ej, zarobiście to wygląda, no. Tam też znowu ktoś strzela za blokiem, to nie widać. Ale tam widać super, masz z różnych stron i masz w jednym tym, jakby mówiąc, nie?
Ja nie.
Ej, tam mają ładne.
O, będzie już północ będzie.
Zaraz do was włażę, bo mi dupa wystała.
No to sorry, Wika, ale muszę ci zasłonić. Bo ja tu się wyjść.
Spoko, też widzę. Nie, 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 mam widzę, widzę, widzę. Bo ja powiększam. O kurwa.
Jezus, Wika!
O, patrz!
Ja pierdziu, ale tu zarobiście wygląda.
No, ja to kameruję, to bo się na YouTube'a. Co? Ale to tylko za bokiem, poza bokiem. Tam!
Tu patrz!
Ja pierdolę!
Ja się chyba.
Zamykaj te drzwi, bo nam zimno na
Ja chwilę.
Minut.